Hej, jestem uczennicą liceum i chciałabym zostać programistką. Udało mi się odwiedzić w Katowicach dział programistyczny szwedzkiej firmy Vattenfall, produkującej energię elektryczną. Chcę się dowiedzieć więcej o pracy w moim przyszłym zawodzie. Zapraszam na wywiad. Co tutaj robisz?
Jestem konsultantem aplikacji i pracuję z hurtowniami danych w technologii SAP.
Dokładnie zajmuję. Rozwijam portal dla niemieckich użytkowników, dla takich końcowych użytkowników, którzy kupują prąd.
No na co dzień jestem tutaj software developerem, czyli produkujemy oprogramowanie dla naszego niemieckiego klienta.
Zajmuję się usuwaniem problemów.
Co robisz?
Ja jestem programistą. Pracuję w projekcie KSO, Customer Service Online.
Ja akurat nie jestem programistą, jestem testerem oprogramowania.
Na filmie widzimy stację do ładowania samochodu elektrycznego. Zielone światełko jest miejscem, gdzie wkłada się wtyczkę ładującą samochód. Jakie języki trzeba znać?
Znaczy ogólnie projekty są międzynarodowe, więc współpracuję z zespołami praktycznie rzecz biorąc z różnych krajów. W biurze języka polskiego, chyba że sam goście to wtedy po angielsku, ale wszystkie spotkania są w języku angielskim.
Powiedziany.
W sumie rozmawiam w czterech językach, więc, ale na co dzień to używam dwóch, polski i angielski.
Mhm. W jakim języku programujesz?
Główny dla mnie jest Java, a to, że znalne, to język to jest narzędzie.
Mhm.
Jak wiesz, co możesz zrobić i dodajesz te kolejne narzędzia i kolejne.
Mhm.
Z doświadczenia najczęściej używam języka Java, a teraz ze względu na to, że zajmuję się frontem, no to również używam, mimo że nie języka, ale jakby technologii frontowych, czy jakoś tam HTML-a, CSS-a, JavaScripta.
Mhm. Mhm. Dobrze.
To Java, no bo to jest główne nasze narzędzie.
Czemu zostałeś programistą?
Programistą chciałem być chyba od drugiego roku studiów, bo jak zacząłem informatykę, to nie do końca mi się to podobało na samym początku, ale tak pod koniec drugiego roku studiów stwierdziłem, że to jest jednak fajne i to jest to, co chcę robić. Tak to.
Jeśli mam być szczery, to przez pewien okres życia nie chciałem być programistą, chciałem być chirurgiem, ale potem zdałem sobie sprawę, że komputer łatwiej naprawić niż człowieka, więc zmieniłem trochę kierunek.
Czym jest fika?
Szczerze powiedziawszy, słyszałem to słowo, a nie znałem jego zastosowania, czyli czym jest. Dopiero gdzieś później usłyszałem, że jest to chyba znaczenie chyba tego słowa to jest kawa po szwedzku, tak mi się wydaje.
A, fika, fika. Fika przyszła do nas ze szwedzkiego Vattenfalla i to jest po prostu przerwa na kawę.
Ma na celu skupienie całego zespołu, całego biura w jednym miejscu i danie takiego czasu, żeby wszyscy pogadali na takie tematy trochę poza pracą. Wiąże się to też z posiłkiem.
Różne słodkości, no ale zamawiamy też owoce, żeby było trochę zdrowiej.
Znaczy w fice chodzi o rozmowę.
W czwartki u nas o 12.
Pączek czy owoc?
Pączki. Zdecydowanie pączki.
I pączek, i owoc.
Dzisiaj akurat pokusiło się o pączka.
Jedno i drugie jest ok.
Opisz w trzech słowach atmosferę w firmie.
W trzech słowach?
Trzech słowach.
Mi się podoba.
A może być w jednym? Wspaniała?
To jest bardzo dobre. Doskonale. Co widać, proszę rozmawiać. Koledzy rozmawiają w kuchni.
Właśnie skończyliśmy.
Nie no, co do atmosfery to jest luźno, wesoło i spokojnie.
Dobrze. No i
Bardzo fajni ludzie.
W porównaniu do innych firm, w których pracowałem, jest przyjazna dla pracowników.
Jest bardzo przyjazna. Raczej jest przytulnie. No i ostatnio bywa dość głośno.
Chcesz mandarynkę?
Bardzo dobra atmosfera. Pytasz tylko w trzech słowach, jak tu jest.
Tak.
Rozwijając, no ja trochę firm na Śląsku już odwiedziłem i na razie jest to najlepsza firma, w jakiej pracowałem. No, nie zauważyłem, kiedy rok mi zleciał. Nie widzę perspektyw na zmiany. I ściągam kolegów.
Kartka służy do tego, że jak ktoś jeździ sobie autobusem, to sobie odbija tu autobusik. Jak ktoś jeździ rowerem albo chodzi pieszo, <clears throat> to sobie odbija listek i na końcu jest to zliczane. No i dostajemy za to dodatkowe pieniądze.
Stolik można sobie podnosić i opuszczać. Jeśli masz ochotę sobie posiedzieć, to możesz sobie posiedzieć przy biureczku. No a w momencie, kiedy czujesz, że twoje plecy każą ci wstać, bo już za długo sobie siedziałaś, wygodniej jest jednak postawić sobie to biurko, podnieść i wtedy można sobie popracować na stojąco również.
A co poza pracą?
Poza pracą, nie wiem, czy można tak powiedzieć. Jestem buddyjskim mnichem. Jakoś łączę sobie pracę w biurze z moimi takimi zajęciami no, związanymi z praktyką moją.
Robię zdjęcia uliczne. Jestem fotografem ulicznym. Tak, to jest moje. Przywiezione Tak, przywiezione z Azji.
Można założyć.
Gry planszowe. <clears throat> To gra w bardzo prostych zasadach jak warcaby, tylko dająca wiele możliwości. Jest to sudo kulek. Chcesz zagrać?
W przerwach między pracą programiści relaksują się grając w piłkarzyki, PlayStation, układając kostki Rubika, jak i również podczas parzenia chińskiej herbaty. Ile zarabiasz?
A na to nie mogę odpowiedzieć.
Mało. Zawsze mało.
Wystarczająco.
Mało. Za mało.
Wystarczająco.
Za mało.
Zarabiam bardzo dużo pieniędzy. Generalnie.
Co ty kłamiesz, za mało, więcej chcą, wszyscy więcej chcą.
No tak. Dobrze zarabiamy, ale zawsze można więcej.
Za mało.
Za mało.